Jesteśmy dzisiaj w Zatoce Sportu na terenie Politechniki Łódzkiej. Jesteśmy na pikniku paralimpijskim, gdzie właśnie zarażamy, zarażamy ludzi sportem poprzez właśnie nasze aktywności, które się wokół tutaj dzieją. E, goście mają szansę spróbować para badmintona, para strzelectwa, para wioślarstwa, jak i mówię, handbike'ów. Jest to wspaniała inicjatywa, gdzie możemy tak naprawdę pokazać nasze dyscypliny paralimpijskie, no i pokazać, że tak naprawdę niemożliwe nie istnieje. Jest mi niezmiernie miło, że mogę uczestniczyć w tego rodzaju wydarzeniach. Brałem udział w komitetowym pikniku pierwszym tego roku, jak i również w tym ostatnim. Zamykam właśnie ten cały cykl piknikowy, więc naprawdę jest to wyjątkowe wydarzenie, dla mnie też sentymentalne.
Znajdujemy się w strefie parastrzelectwa, którą prowadzę razem z Markiem Dobrowolskim. W naszej strefie można spróbować postrzelać prawie tak, jak strzelamy wyczynowo na profesjonalnych trenażerach S C A T i spróbować swoich sił w celowaniu w sam środek tarczy.